Witam. Dzisiaj lustracja pola. Jesteśmy na jęczmieniu ozimym, na tym, co kręciłem wcześniej, którym poprawiałem chwasty. No i widzicie, czysto jest. Ziemia słaba, ale porządne wapnowanie przez 2 lata, płodozmian, trochę nawozu na wiosnę i efekty dało. Jedna grzybówka zrobiona, bez skracania, bo bałem się, że tu będzie efekt odwrotny, bo ziemia jest słaba i bałem się tutaj skracać, ale chyba legnie, coś mi się wydaje, ale nie ma co gdybać. Ale jak na razie jestem zadowolony, wygląda nieźle. Pierwszy raz uprawiam jęczmień zimowy za namową kolegi. U niego też było nasienie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozdrawiam.